Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnym nagraniu, którego celem będzie ukazanie biblijnego nauczania na temat Rosz Hodesz, czyli tego, która z faz księżyca rzeczywiście odzwierciedla głowę miesiąca, pierwszy dzień miesiąca księżycowego. Słuchajcie, macie już za sobą 11 nagrań poświęconych zrozumieniu tego całego zagadnienia. I oczywiście ja mam nadzieję, że wy rzeczywiście macie to już za sobą, bo je obejrzeliście i wysłuchaliście treści zawarte w tych przeze mnie przygotowanych 11 nagraniach. Każde z nich było przeze mnie tworzone w taki sposób, by stopniowo was wprowadzać w kolejne, powiedzmy, aspekty całego tego zagadnienia, czyniąc ten przekaz możliwie jak najbardziej przejrzysty właśnie dla was. I dzisiejsze nagranie będzie czymś w rodzaju ukazania wam tła historycznego, językowo-historycznego. To będzie coś, czego jeszcze nie widzieliście, nie słyszeliście najprawdopodobniej z żadnego innego źródła. I jednocześnie podkreślam, że może być wam niezwykle trudno zrozumieć to, czym się z wami będę dzielił, jeżeli nie macie fundamentów, podstaw. A one są dla was dostępne właśnie w tych wcześniejszych nagraniach. Zatem jeśli tego jeszcze nie macie za sobą, nie obejrzeliście ich, to zachęcam was do tego, byście przynajmniej nie wyrażali się w sposób krytyczny na temat treści tego nagrania po jego odsłuchu, jeżeli tych wcześniejszych nie obejrzeliście. Ale i oczywiście zachęcam do ich obejrzenia. A teraz już nie przedłużając miarą wstępu, podkreślę, że pokażę wam, macie już w zasadzie przed oczami stronę sefaria.org, która umożliwia nam odczytywanie komentarzy rabinów, które są obecne w między innymi Talmudzie. A czym takim Talmud jest? Również zachęcam was do tego, byście sobie to przeczytali na Wikipedii, jest artykuł temu poświęcony. I już nie przedłużając, jak posługiwać się tą stroną? W skrócie, po odnalezieniu tego, co was interesuje, mam na myśli konkretną księgę biblijną. My mamy Psalm 81 przed oczami, bo to właśnie w nim znajduje się wam już znane słowo kese. Kese, które najczęściej tłumaczone jest jako pełnia księżyca, czasami też czas wyznaczony. Oczywiście jest to błędne tłumaczenie, już to wielokrotnie pokazywałem i treścią tego nagrania ponownie to właśnie chcę wykazać. Właśnie na przykładzie komentarzy rabinów. A zatem po prawej stronie, jak widzicie, jest kolumna zatytułowana Resources, czyli źródła. Wybieramy to, co nas interesuje, czyli Talmud. Mamy zarówno Talmud jerozolimski, jak i babiloński. My sobie Skupimy naszą uwagę na wszystkim, by mieć możliwie jak najlepsze rozeznanie. Ale żeby wam to, powiedzmy, możliwie jak najbardziej ułatwić, a i sobie ten przekaz ułatwić jego przekazywanie wam, no to tą samą stronę mam otworzoną w osobnej zakładce i przez narzędzie, którym jest przetłumacz od Google, po prostu z tego skorzystamy i posłużymy się tym, by płynnie posługiwać się, odczytując to, co tu mamy zawarte. Czyli wybieramy Talmud, najeżdżamy na nas interesujący fragment. W tym przypadku jest to werset czwarty, w niektórych przykładach jest to werset trzeci. No i widzicie, wyskakuje nam tutaj, klikamy cały Talmud. No i w tym momencie zaczynamy część, powiedzmy, właściwą tego nagrania. Podkreślę jeszcze raz, będziecie teraz mieli możliwość przeczytanie komentarzy rabinów do tego właśnie czwartego wersetu, w którym znajduje się słowo kese. Tłumaczone obecnie już od kilkuset lat w większości tłumaczeń jako pełnia księżyca. Najczęściej tak to jest oddawane. Rozumiecie, jeżeli wysłuchaliście wcześniejsze treści, że ten właśnie fragment z Psalmu 81 jest jednym z najbardziej, powiedzmy, kontrowersyjnych, a zarazem najbardziej znaczących w celu ustalenia tego, jak Bóg przykazał narodowi rzeczywiście, jak rzeczywiście przykazał narodowi izraelskiemu wyznaczać pierwszy dzień miesiąca księżycowego. Bo jako tako nie istnieją tak bardzo oczywiste, powiedzmy, niczym obsługa pralki, czy pilota, czy telefonu, instrukcje w Słowie Bożym, które by mówiły: pierwszy dzień miesiąca księżycowego to jest pełnia księżyca, albo pierwszy dzień miesiąca księżycowego to jest rąbek, albo pierwszy dzień miesiąca księżycowego to jest ciemny księżyc. No nie ma tak sformułowanego nigdzie wyrażenia. Natomiast istnieją mniej lub bardziej oczywiste treści, które stanowią albo poszlaki, albo w moim mniemaniu solidne podstawy, wręcz argumenty, by uważać za podstawę właśnie pełnię księżyca jako tą fazę, która odzwierciedla Rosz Hodesz. A tymczasem zobaczmy, co ma nam do powiedzenia Rabbi Abahu. Podkreślę tylko, byście mieli świadomość, o jakich ramach czasowych mówimy. Rabbi Abahu to był rabbi, który żył w latach 279 do 320 naszej ery. Chociaż młodo umarł, to jednak żył w dosyć, powiedzmy, czasowo bliższych czasach Jahuszua, aniżeli <laughs> no, zdecydowana większość nam znanych obecnie tworzonych i dostępnych tłumaczeń.
Zauważcie, jak niewiele w czasie różniło jego, a nas i nasze tłumaczenia względem obecności Jahuszua tu na ziemi i wcześniejszych jeszcze wydarzeń. To uważam, że powinno nam dać wiele do myślenia, kiedy będziemy odczytywali jego komentarz. Dobrze, zatem zobaczmy, co ma do powiedzenia. I Rabbi Abahu, cytując jego słowa, mówi: z jakiego wersetu pochodzi to powiedzenie? Oczywiście on się odnosi do wersetu czwartego tego psalmu. Źródłem jest: dmijcie w szofar w czasie nowiu, w ukrytym czasie naszego święta. W którym święcie nów jest ukryty? Musisz powiedzieć, że jest to Rosz Haszana, który przypada pierwszego dnia miesiąca, kiedy księżyc nie jest jeszcze widoczny, podczas gdy księżyc jest widoczny podczas innych świąt, które przypadają w połowie miesiąca. W następnym wersecie jest napisane, albowiem jest to ustawa Hok dla Izraela, sąd Boga Jakuba. No i tutaj teraz mój komentarz do komentarza rabina. Widać wyraźnie, że ten rabin żył z przekonaniem, że pierwszy dzień miesiąca księżycowego to był dzień, który był reprezentowany przez tą fazę księżyca, o której mówimy, że księżyc jest cały ciemny. Widać wyraźnie, że z takim przekonaniem on żył. A zatem, rozumiejąc, że werset czwarty tego psalmu odnosi się do wydarzeń opisanych w Księdze Wyjścia, a konkretnie do wydarzeń, które moglibyśmy określić następującymi słowami. Wyjście narodu izraelskiego z Egiptu, a wiemy, co doskonale jest w Biblii pokazane, że to wyjście miało miejsce 15 dnia Abib, czyli pierwszego dnia, czyli pierwszego miesiąca w kalendarzu Bożym. Przypominam tylko, że Abib, inaczej nazywany po niewoli babilońskiej miesiącem Nisan, jest miesiącem, który ma swój początek, czy też trwa plus minus w okolicach kwietnia, mówiąc nam współcześnie znanym językiem. Zatem ten rabin żył z przekonaniem, że początek miesiąca wyznaczany jest przez ciemny księżyc. Skąd taki wniosek? No ze słów, które tu przeczytaliśmy. On również wspomina o Rosz Haszana. To jest oczywiście niebiblijne. Inaczej, to wyrażenie składa się z biblijnych określeń, ale jako tako przypisana jest jemu w kręgach judaistycznych błędny czas. Bo współcześnie postrzega się Rosz Haszana jako, czyli głowę roku, jako moment, w którym jako moment, który ma miejsce w pierwszym dniu siódmego miesiąca w rachubie kalendarza księżycowego.
Wiemy doskonale z treści biblijnej, że Bóg ustanowił miesiąc Abib jako miesiąc rozpoczynający rok, czyli Szana. Szana to jest po hebrajsku rok. Bóg ustanowił miesiąc Abib, nie zaś miesiąc siódmy. Natomiast no, religia jak to religia i tradycja jak to tradycja pewne rzeczy pozmieniała, czy też pododawała. Rosz Haszana jest terminem, który jednocześnie zbiega się czasowo ze świętem Jom Teruah, gdyż tak jak powiedziałem, ma ono miejsce pierwszego dnia siódmego miesiąca. A Jom Teruah również ma miejsce pierwszego dnia siódmego miesiąca w rachubie kalendarza księżycowego. Czytamy w słowach rabiego Abbahu: dmijcie w szofar w czasie nowiu, w ukrytym czasie naszego święta. To jest pierwszy z cytowanych fragmentów. Dlaczego ten rabbi, którego słowa przetłumaczone zostały na język angielski, na język polski w taki sposób, mówi nam wręcz, że treść tego wersetu brzmi: dmijcie w szofar w czasie nowiu, w ukrytym czasie naszego święta. Celowo tak podniosłem głos, czy też zrobiłem tą przerwę, chcąc podkreślić to kluczowe słowo. W ukrytym czasie naszego święta. Rabbi Abahu, cytując Psalm 4 i między innymi tłumacząc poszczególne jego słowa i tłumacząc słowo kese, nie tłumaczy go jako pełnia księżyca. Zauważcie to uważnie. On oddaje to słowo, podkreślam, to był uczony, to był rabbi, osoba wykształcona. To nie znaczy oczywiście, że mamy podchodzić do jego komentarzy bezkrytycznie, ale to znaczy, że powinniśmy przynajmniej pochylić się nad nimi. Zatem widzimy, że on słowo kese, kese to jest, przypomnę wam, ten wyraz tutaj, trzeci od lewej strony. On jest poprzedzony spółgłoską bet, dlatego odczytujemy prawidłowo w ciemny księżyc. Natomiast samo słowo jako rdzeń to jest właśnie słowo kese, kaf, samech, he. No dobrze. Zatem widzimy, Rabbi Abahu mówi: zdmijcie w szofar w czasie nowiu, w ukrytym czasie naszego święta. Tak on oddał to właśnie hebrajskie słowo, którym jest słowo kese. I on dalej zadaje pytanie, w którym święcie nów jest ukryty? Musisz powiedzieć, że jest to Rosz Haszana. Oczywiście dalsza część jego komentarza już niejako się rozmywa z prawidłowym zrozumieniem tego wersetu. I ktoś może powiedzieć, ale dlaczego? Podważasz słowa rabina? Ależ oczywiście, a dlaczego miałbym nie móc, skoro sam Jahuszua to niejednokrotnie czynił, podważając nauki faryzeuszy?
Więc, co jest nie tak z dalszą częścią jego komentarza, a mianowicie to, że nie wiem, czy nie zdawał sobie z tego sprawy, czy to z jakichś innych powodów umknęło jemu, bądź celowo to zrobił, tego nie wiem. To jest powiedzmy jakaś forma spekulacji, która nie jest nam powiedzmy niezbędna. Ale wyraźnie Rabbi Abahu pokazuje w swoim komentarzu, czy to wiedział, czy nie, że najprawdopodobniej nie ma świadomości tego, iż ten fragment nie może mówić o święcie Rosz Haszana, innymi słowy Jom Teruah, o pierwszym dniu siódmego miesiąca księżycowego. Dlaczego? Ano dlatego, że w treści tego wersetu czwartego znajduje się słowo Hag. Hag tłumaczony jako święto, uroczystość. Tu mamy ostatnie słowo tego wersetu, to jest właśnie Hag. Het, Gimel, Nun, Waw. Podstawa tego wyrażenia to jest właśnie Hag. Widzieliście go na wcześniejszych nagraniach. Pokazywałem wam w tych wcześniejszych nagraniach, że słowo Hag nigdy w Słowie Bożym nie odnosi się do innych świąt jak święta pielgrzymie. Drodzy widzowie, świętami pielgrzymimi nie jest ani Rosz Haszana, ani Jom Kippur. Do świąt pielgrzymich należy zaliczyć m.in. święto Przaśników, święto namiotów i święto Pięćdziesiątnicy. Ale nie Jom Teruah, myślnik Rosz Haszana, czy też ukośnik Rosz Haszana. To święto nie jest świętem pielgrzymim. Zatem nie jest prawidłowe zakładać, że treść tego psalmu mówi o Rosz Haszana, o Jom Teruah, o pierwszym dniu siódmego miesiąca, innymi słowy o Rosz Hodesz siódmego miesiąca księżycowego. Na tym aspekcie ten rabi się wykłada. Ale podkreślam, pokazuje nam on, że słowo kese w III wieku naszej ery było rozumiane przez rabinów, celowo używam liczby mnogiej, bo zaraz zobaczycie kolejne komentarze, jako słowo oznaczające ukryty, zakryty, w domyśle ciemny, gdyż to wyrażenie odnosi się właśnie do księżyca. No więc przejdźmy do kolejnego komentarza, który zatytułowany jest Rosz Haszana 8a 2.17. Czytamy. Gemara stawia pytanie, skąd wiadomo, że dzień sądu przypada w miesiącu Tishrei? No Tishrei to jest nazwa siódmego miesiąca. Jak napisano, dmijcie w szofar w czasie nowiu, w czasie zakrytym dla naszego święta. Psalm 81, 2.4, który to dzień święta.
Zauważcie, że autor tego komentarza, nie wiem kto dokładnie jest jego autorem, ale ten komentarz się pojawia również w odniesieniu do tego psalmu, do tego fragmentu. Ten komentarz również tak odzwierciedla werset czwarty, że słowo kese oddane jest przez autorów tego, czy też przez autora tego komentarza jako czas zakryty. To wyraźnie jest nawiązanie do fazy księżyca, w której to księżyc nie emanuje światłem. Więc kolejny raz podkreślę, jeżeli mamy świadomość tego, że keso oznacza ciemny, zakryty jako rzeczownik, nie tylko jako czasownik, bo wiemy, że według konkordancji Stronga, według tego, co obecne jest w słowniku Stronga, cytując słowa w nim zawarte, rzeczownik kese, czyli według nich tłumaczenie prawidłowe to pełnia księżyca, pochodzi najprawdopodobniej od słowa kasa. Ale kasa, podkreślam, jako czasownik, który najprawdopodobniej jest rdzeniem dla słowa kese, gdyż nie ma innej chociażby sugestii językowej zawartej w Strongu. Kasa to jest czasownik oznaczający zakryć, nakryć, przykryć. Więc wyraźnie to pokazuje. To, co ja właśnie na tych wcześniejszych nagraniach udowodniłem i dziś ponownie podkreślam. Kese oznacza ciemny księżyc. Tak to najprościej ujmując. Przejdźmy do kolejnego komentarza. Dalej nauczano w Baraita. W Rosz Haszana Józef wyszedł z więzienia. Gemara pyta, skąd to wywodzimy? Jak napisano, dmicie w szofar w czasie nowiu, w czasie zakrytego święta naszego, bo to jest ustawa dla Izraela. Po raz kolejny widzicie w kolejnym komentarzu Rosz Haszana 11a:18, że autor bądź autorzy tego komentarza postrzegali słowo kese jako czas zakryty. To jest wyraźna wskazówka dla nas, jak rozumieć treść właśnie tego psalmu, mając na uwadze słowo hak, które oznacza święto, ale święto pielgrzymie. W Baraita nauczano, teraz kolejny komentarz. W Nisan nasi przodkowie zostali odkupieni z Egiptu, jak to jest wyraźnie stwierdzone w Torze. Baraita kontynuuje. W Tishrei w przyszłości naród żydowski zostanie odkupiony w ostatecznym odkupieniu. Wywodzi się to za pomocą werbalnej analogii między jednym wystąpieniem słowa szofar, a innym wystąpieniem słowa szofar. Jest to napisane tutaj w odniesieniu do Rosz Haszana. Dmijcie w szofar przy nowiu. A jest to napisane tam w odniesieniu do ostatecznego odkupienia i stanie się w owym dniu, że zatrąbią potężny szofar. Powiedzmy, że w tym komentarzu nie ma nic szczególnego, biorąc pod uwagę zrozumienie tego zagadnienia. Ale czytamy dalej. Rabbi Icak powiedział: Dlaczego ktoś trąbi tokin w Rosz Haszana, czyli Jom Teruah? Gemara jest zdumiona pytaniem. Dlaczego trąbimy w róg? Miłosierny stwierdza w wersecie dmi, tyku, w szofar. Pytanie brzmi raczej, dlaczego ktoś trąbi w serię trąb w szofar, oprócz długiego, ciągłego trąbienia w szofar. Tekia. Gemara jest nadal zaskoczona pytaniem. Dmi w teruah? Miłosierny stwierdza, w siódmym miesiącu, pierwszego dnia miesiąca, będzie dla was uroczysty odpoczynek, pamiątka obwieszczenia trąbienia w rogi. Zamiast tego rabi Icchak zapytał o powszechną praktykę w społecznościach żydowskich, która nie jest wyraźnie określona w Torze. Dlaczego ktoś rozbrzmiewa długim, ciągłym dźwiękiem szofaru tekia, a następnie powtarza serię dźwięków szofaru terua, podczas gdy zgromadzenie wciąż siedzi przed cichą modlitwą. Czyli widzimy, ten komentarz, choć odnosi się do tego fragmentu, to jednak również niewiele wnosi. Tak jednak nie jest przy następnym komentarzu, który zatytułowany jest, czy też pochodzi z kodeksu Rosz Haszana 34a, 2.19. Dlatego werset mówi: dmijcie w szofar przy nowiu, przy pełni księżyca, w nawiasie kese, na nasze święto. Psalm 81:4. Ale zauważmy, że autor tego komentarza na tym nie kończy. Które święto jest świętem, w którym miesiąc, to jest księżyc, jest przykryty, mitkase? Musicie powiedzieć, że jest to Rosz Haszana. Jedyne święto, które pokrywa się z nowym księżyca, którego nie można zobaczyć. A miłosierny mówi, dmijcie w szofar przy nowiu, co wskazuje, że w Rosz Haszana dmie się w szofar i w nic innego. Innymi słowy, ten komentarz wyraźnie nam pokazuje, że autor ponownie, podobnie jak Rabbi Abohu, nie zdawał sobie najprawdopodobniej sprawy z tego, że fragment ten nie może mówić o innym świecie niż święto pielgrzymie, a podkreślam, że święta pielgrzymie takie jak święto namiotów i święto przaśników, oba te święta mają swój początek w połowie miesiąca. Tak więc 15 dnia, to chcę podkreślić, bo połowa miesiąca to jest 15 dzień. Wyraźnie to widzimy, cytując ponownie jego słowa, które święto jest świętem, w którym miesiąc, to jest księżyc, jest przykryty, mitkase, musicie powiedzieć, że jest to Rosz Haszana. Mówię, ten autor wyraźnie nie rozumiał, że te święta, że ten fragment nie może się odnosić do Rosz Haszana, gdyż Rosz Haszana nie jest świętem pielgrzymim, Ale za to wyraźnie rozumiał, że słowo kese oznacza przykryty, a to już w odniesieniu do księżyca, bo według jego logiki, według jego rozumowania Rosz Haszana ma miejsce wtedy, kiedy księżyc jest ciemny. I on ten fragment odnosił właśnie do Rosz Haszana, do Jom Teruah. Mamy kolejnego świadka na, powiedzmy, w tle historycznym, znacznie bliższego czasom Jahuszua i wcześniejszym, aniżeli nasze współczesne zakłamane tłumaczenia, który wyraźnie potwierdza takie, a nie inne znaczenie słowa kese. Przejdźmy do kolejnego fragmentu, do kolejnego komentarza, którym jest Sanhedryn 11b 2.9. Mędrcy nauczali w Barajta. Sąd może interkalować rok tylko w ciągu dnia. Jeśli sąd interkalował go w nocy, nie jest interkalowany. A sąd może uświęcić miesiąc tylko w ciągu dnia. Jeśli sąd uświęcił go w nocy, nie jest on uświęcony. Rafa Abba mówi, z jakiego wersetu pochodzi ta halacha? Halacha to jest po hebrajsku zwyczaj. Dmicie w szofar w nowiu, w ukrytym czasie naszego święta. W które święto ukryty jest nów księżyca? Musisz powiedzieć, że jest to Rosz Haszana, który przypada pierwszego dnia miesiąca, zanim księżyc jest widoczny, podczas gdy księżyc jest widoczny podczas innych świąt, które przypadają później w miesiącu. I jest napisane w następnym wersecie, albowiem jest to ustawa dla Izraela, sąd Boga Jakuba. Tak jak wszelkie osądy cywilne dokonywane w ciągu dnia, tak też uświęcenie Rosz Haszana, a także uświęcenie miesiąca w ogóle dokonywane jest w ciągu dnia. Widzicie zatem, drodzy widzowie, że ten komentarz wpasowywuje się w narrację pozostałych. Ponownie ukazana jest tutaj taka sama logika wobec słowa kese, a z kolei błędna interpretacja co do dalszej części tego właśnie wersetu z błędnym jego osadzeniem w czasie, jakoby ten fragment mówił nie o wyjściu narodu izraelskiego z Egiptu, a właśnie o święcie Rosz Haszana, czy też właśnie mówiąc po biblijnemu Jom Teruah. Kolejny z komentarzy to jest Sanhedryn 96b 13 i chyba to już jest ostatni z komentarzy, czyli pomału dobiegamy do końca. Nabuchodonozor wysłał do nich, może niegodziwi pokutują i staną się sprawiedliwi i będą prosić o miłosierdzie i sprowadzą go z powrotem. Amon i Moab wysłał do Nabuchodonozora. Bóg już wyznaczył czas ich odkupienia. Jak powiedziano, w dniu Kesech powróci. Księga Przysłów 7:20, a Kesech nie odnosi się do niczego innego, jak tylko do wyznaczonego czasu. Jak powiedziano, dmijcie w szofar w nowiu, w Kesech w dzień naszego święta. Ponieważ jest wyznaczony czas odkupienia, do tego czasu możesz robić, co chcesz. Nabuchodonozor wysłał do nich, teraz jest zima, ja nie mogę przyjść i zdobyć Jerozolimy z powodu śniegu i deszczu. Ten komentarz niestety albo stety również niewiele wnosi do naszego rozważania. Tu akurat jest niezbyt poprawne, by nie powiedzieć wręcz niepoprawne przedstawienie tego słowa.
Niemniej jednak, drodzy słuchacze, dobiegliśmy do końca. Przebrnęliście razem ze mną, o ile wytrwaliście, przez 7 czy 8, może nawet i więcej komentarzy rabinicznych. To, że są to komentarze rabiniczne, nie oznacza, że mamy je zlekceważyć. Ktoś, kto tłumaczy Słowo Boże, niewątpliwie ma dużą wiedzę i rabinów ja osobiście sobie cenię i szanuję. To nie znaczy, że bezkrytycznie podchodzę do ich nauczań i do tego również Was zachęcam. Byście cokolwiek macie w ręce i czytacie, podchodzili do tego na sposób krytyczny, czyli nie wierzyli we wszystko, niczym powiedzmy, inaczej to powiem, to, że macie przekład Słowa Bożego w ręce, nie oznacza, że to jest wyrocznia Boża, że każde słowo w waszym tłumaczeniu zawarte jest tak brzmiące, jak Bóg rzeczywiście chciałby, by ono brzmiało. Trzeba szukać, trzeba sprawdzać i mamy obowiązek według nauczania apostolskiego badać duchy, a badanie duchów między innymi z tym się wiąże, by być niczym jak Berejczyk, pilnie weryfikujący to, co jest nam przedstawiane, czy to w postaci nauczań, nawet i nagrań, ale i właśnie tego, co macie w postaci waszych przekładów właśnie w domach dostępne. Podsumowując, świadectwa historyczne, którymi są m.in. komentarze rabiego Abahu, traktaty z Rosz Haszana, widoczne właśnie tutaj w tej kolumnie, one wyraźnie nam pokazują, że na przełomie czasu między mniej więcej III wiekiem przed naszą erą a V, VI wiekiem naszej ery słowo kese było właśnie tak postrzegane, a mianowicie jako coś ciemnego, coś ukrytego, jako księżyc, który jest ciemny, jako księżyc, który nie świeci, a nie jako księżyc, który jest w pełni świecący swoim światłem, jak to przedstawia nam obecnie słownik Stronga i bardzo wiele przekładów. Myślę, że na tym dzisiaj pomału będę kończył. W razie jakichkolwiek pytań nie bójcie się je zadawać. Sekcja komentarzy jest przede wszystkim dla Was. Z tym Was zostawiam. No i co? No i do następnego razu, bo jeszcze mam kilka rzeczy do przedstawienia. Tak więc, no z Bogiem. Witaj, żegnajcie.